Wyobraź sobie, że masz 50+ i nagle odkrywasz, większość decyzji w życiu podjął za ciebie stary program w twojej głowie. Cześć, tu Maciek. Mam 56 lat i nagrywam jeden film dziennie przez cały rok. Chcę sprawdzić, co się stanie, jeśli zamiast wielkich planów postawię na konsekwencje. Internet to jednak wspaniałe miejsce. Serio. Trafiłem ostatnio na amerykańskim YouTubie na faceta mówiącego o rzeczach, które trzeba zniszczyć w sobie, żeby odbudować swoje życie po 50. I pomyślałem, kurczę, to jest o mnie. Bo ja dokładnie przez większość życia działałem według takiego starego programu. I dopiero po 50 zobaczyłem, jak bardzo trzyma mnie to w miejscu. Dzisiaj opowiem o trzech rzeczach w mojej głowie, które próbuję zniszczyć. Jeśli coś z tego brzmi znajomo, super. Znaczy, że nie jestem w tym sam. Pierwsza rzecz. Byłem lojalny wobec wersji siebie, która już dawno nie istnieje. Przez lata miałem w głowie obraz: Maciek to jest taki gość, który robi X, myśli Y, pracuje w taki, a nie w inny sposób. I nawet jak czułem, że to już mnie nie cieszy, i tak dalej to ciągnąłem. Bo tak było zawsze, bo ludzie mnie tak znają, bo głupio zmienić zdanie. To jest jak noszenie za małych butów, bo kiedyś były moje ulubione. Niby twoje, ale każdy krok boli. Ten stary program w głowie szeptał: nie kombinuj, nie zmieniaj. Przecież już tak długo tak żyjesz. A ja mu wierzyłem. Dzisiaj uczę się mówić: tamten Maciek był okej na tamten czas. Ale teraz potrzebuję nowej wersji siebie. I mam prawo ją zbudować. Nawet po 50. Druga rzecz, którą muszę w sobie rozwalić, to zdanie: w moim wieku powinienem być już dalej. To jest bardzo toksyczne zdanie. Ono nie motywuje. Ono tylko dokłada wstydu. Patrzysz na innych, ktoś ma większy dom, ktoś ma firmę, ktoś podróżuje, ktoś ma idealną rodzinę na zdjęciach. I odpalasz w głowie ten program porównywania. Ja też już powinienem mieć więcej oszczędności, lepszą pracę, wszystko poukładane. Problem w tym, że to powinienem kompletnie nie zmienia twojej teraźniejszości. Ono tylko zabiera ci energię, którą mógłbyś włożyć w choćby jeden mały krok dzisiaj. Dzisiaj próbuję zamienić powinienem być dalej na tu jestem naprawdę i z tego miejsca mogę ruszyć. Nie z idealnego planu, nie z wyobrażenia, jak powinno być po 50, tylko z tego, jak jest naprawdę u mnie tu i teraz. Trzecia rzecz? Przekonanie, że wszystkim muszę się zająć sam. To jest program, który miałem wgrany bardzo mocno. Nie zawracaj innym głowy, nie proś o pomoc, ogarnij to jak mężczyzna. Po cichu. Efekt? Z zewnątrz wygląda, że wszystko kontrolujesz, a w środku? Samotność, przemęczenie, często poczucie, że jak odpuścisz na chwilę, to wszystko się rozpadnie. Nagrywanie tego kanału jest dla mnie jednym ze sposobów, żeby ten program rozwalać. Bo żeby kliknąć opublikuj, muszę się przyznać, hej, nie ogarniam wszystkiego. Szukam, uczę się.
Czasem błądzę. I nagle okazuje się, że kiedy przestajesz udawać, to ludzie zaczynają się zbliżać do ciebie, a nie oddalać. Jeśli coś z tego brzmi jak twój własny stary program w głowie, to może warto mu się przyjrzeć. Właśnie teraz. Na tym kanale pokazuję, że nigdy nie jest za późno, żeby ruszyć z miejsca. Nie obiecuję cudów. Obiecuję tylko szczerość i konsekwencje. Jeden film dziennie. Jeśli chcesz zobaczyć, co się ze mną stanie przez ten rok, subskrybuj. Aha, no i napisz w komentarzu, która z tych rzeczy siedzi najmocniej w twojej głowie. Zobaczymy, ile nas jest. Widzimy się jutro. To będzie dzień 56. Cześć.